Cześć, z tej strony Trepio, witam was w pierwszym odcinku gry FIFA trzynaście, jest ze mną młody.
Witam was.
No, zagramy sobie dzisiaj Manchester City kontra Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
No, więc zaczynajmy.
<clears throat>
O, dribbling przewiniemy.
Nie ma co.
Miło spotkać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
No, to zaczynamy.
Zapraszamy na spotkanie, które z pewnością zapewni nam wspólnie mnóstwo emocji.
Komentarz trochę. Nie taki jak trzeba.
No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Ale gra ogólnie jest fajna.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Mm, no bardzo, lepsza dwunastka.
No, już blisko pole karne.
Chciałbym się chcieć.
Spóźniona interwencja.
Robert Lewandowski!
I pierwsza nasza, moja wspaniała akcja.
Nasza.
Roberta, dokładnie. Ale nieudana.
Skutecznie dograł do kolegi. To był dobry strzał, ale jeszcze lepsza była obrona bramkarza.
O, to takie <laughs> wypsnięcie
Ja widzę, że
O, dobra.
mojego pada.
bramkarz ma ochotę na poważną rozmowę z obrońcami. Tym razem zaspali, więc jakiś wstrząs jest potrzebny.
Zgadza się.
On mnie obraża, nie jest wręcz.
Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy to wy...
O ty kanalio.
Oddaje strzał, ale spartaczył tę sytuację, bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Aj, dałem sobie. Muszę podtrenować.
To była dobra kontra, ale zabrakło precyzji.
Ileż tego trenowania. <laughs>
<laughs> No ja niedawno dopiero zacząłem grać w piłkę.
Ja też.
Tak, taka dwunastkę grałeś.
Robert Lewandowski.
No cały rok.
No, z tego miejsca można strzelać.
No.
Ryzykownie, ale udanie.
O, ja mam piłkę.
No, wślizgiem próbuje odebrać piłkę.
Dupę węża. Gdzie kurwa?
Ty, kurde.
Nie budu.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
<laughs> Oj, do kogo?
No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki.
No patrz.
E, co to miało być?
Coś chyba nie dotknąłem. Hmm.
<clears throat>
Poszła, poszła, nie wiem, poszła.
Spróbował wślizgiem. No i popatrzmy, jak
O.
Je budu.
wznowią grę wrzutem z autu.
Dlaczego nie ma kartki?
W ostatniej chwili przejęli.
E. Gdzie tam?
Ależ piękne wejście ślizgiem, dotknął piłki w powietrzu.
Nie ma. Wejście smoka.
Dobrze dograł. Jest szansa na kontratak. No niestety rywal.
Ojej, za mocno.
No tym strzałem głową chciał zaskoczyć.
Dupnąć za mocno.
Próbuje teraz ślizgiem.
O, to było dobre.
Muszę połamać nogi.
<laughs> Nie wyszło.
Cudownie dograł, ale ślicznie uderzył.
W dupę węża. Czuję się zagrożony.
Wycofali do bramkarza ku niezadowoleniu kibiców.
Masz jakiś... Oj, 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 oj.
E. Typie.
No i wślizg. Takie strzały to bronią bramkarze bez wysiłku.
I broni Roman Weidenfeller.
Nie wiem, to wyszło.
Przechwycili przeciwnicy.
Jakby się interesował sportem, to byś się znał.
Blisko pole karne, może strzelać.
Interesuję się sportem, nie widzisz,
<laughs>
O to chodziło!
właśnie uprawiam sport.
Wybijają piłkę.
Przed komputerem, tak?
Co to? Ale sport. Też się muszę denerwować.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Patrz, wybroniłem.
Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego.
Spalony. Spaliłeś murzyna.
O, właśnie. <clears throat> Widzisz, jak nas murzyn? Nie wiem, to rasistowskie.
Nie miałem wyboru.
Rasista.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Gdzie? No miałem i nie miałem. Taka gra.
Robi się niebezpiecznie. Piłka wychodzi poza linię
Oj, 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 oj.
Oj.
bramkową i wznowi bramkarz.
Ktoś mi nie chce na nalot poszedł. By sobie kierunek wybrał.
To może kilka słów na temat tej gry.
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali.
Opowiedzmy. Eee, czym się różni na przykład od dwunastki?
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać.
Podania są
Eee, trudniej, trudniej do
inne są.
Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie.
wykonania. Trudniejsze.
Nie to nie tylko, że piłka tak się nie klei do nogi.
No to uderzenie z dystansu nie sprawiło bramkarzowi problemów.
No.
Może odskoczyć.
Ale znakomicie przechwycili teraz piłkę.
Eee, jest poprawiony system, który
Byłoby bardzo niebezpiecznie.
Uderzeń.
No szkoda, nie udało się opanować piłki.
zderzeń właśnie.
Oj, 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 oj.
Opuszcza piłka boisko, rozpocznie bramkarz.
Zawodnicy jak jeden kosi drugiego, to mu nogi nie przechodzą przez drugiego.
No ale jakieś tam błędy są. Zawsze.
No.
Coś tam. Nie ma chyba idealnej gry.
No i pozostał jeszcze błąd komentarza, yy, w którym
Ryzykowna, ale udana interwencja.
yy, no właśnie, opóźniony albo nie w tym momencie co trzeba.
Opóźnione są, albo...
No brawa dla bramkarza, popisał
No, no.
Może w następnej wersji FIFA
się znakomitym wyczuciem.
Wywrzeć presję na
Na przykład teraz był
yy, na tym
napastniku to jest cel
komentarz.
popracują.
bramkarza.
Znaczy można powiedzieć, że komentarz jest wyrwany z dwunastki, nie?
Nie jest sam, obok partnerzy.
No,
Czy Uderzenie w stronę bramki.
Parę, kilka słów dodanych.
Nieudane uderzenie wysoko nad poprzeczką.
Oj, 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 oj.
Kilka słów nowych. A tak to to samo.
Zyskują sekundy, ale tracą uznanie kibiców.
To pokaże, że co roku są takie same, tylko dochodzi kilka zdań.
Perfekcyjnie podcięta piłka, wspaniale. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Out.
Nie?
Za chwilę rozpoczną od wrzutu.
Idealnie.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Faul.
Ma wybór w tej akcji. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania.
Aj. To było słabe.
Bramkarz Manchesteru City rozpocznie grę. A teraz przy piłce Kompany.
Oj, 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 pomyliłem się z tego.
Przejął, no i musi wybić.
Oj, nie tu.
Ślizgiem chce przerwać akcję.
Oj. Au.
No, udało się przejąć.
Ojej, ojej.
Ładna to by była wrzutka.
Jakby to z tego było? Au.
Po pierwszej
Au.
Out.
części remis bezbramkowy.
Idealnie.
Zespoły schodzą do szatni po pierwszej połowie przy wyniku remisowym.
No i dobrze.
Ale ten rezultat bardzo dobrze oddaje przebieg pierwszej
Dobra.
Było ładnych parę akcji, ale nie bramkowych.
części spotkania.
Gracze Manchesteru City rozpoczęli drugą połowę spotkania.
Szkoda.
To co, później złotego gola?
Złota bramka.
Jak zwał, tak zwał.
Może być.
No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Ach, szkoda!
Aj, tam to nie było.
Gdzie oni byli?
Odbijali się.
Blisko pole karne. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. No, nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Ciut, ciut wcześniej tam był. Ej, byś chciał podać. Ajajaj.
Robert Lewandowski. Podanie. Wspaniała wrzutka. Dobrze interweniował.
Mamy to drugi podać.
O.
Nie będzie mógł kontynuować gry.
No i co mu zrobiłeś?
Kontuzje się zdarzają, ale ta naprawdę wygląda groźnie.
Lescott. Co mu jest?
To jest Barkley.
Oby jednak nie było nic poważnego.
Oj, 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 oj. Złamanie łokcia.
Sprawdzę, sprawdzę moich.
Hmm. Ile miał?
Jeszcze żyją u mnie.
Yy, osiemdziesiąt jeden.
Zmienię formację.
Ten, ten. Dobra. To tyle. No to tak, Błaszczykowskiego, Lewandowskiego. Dla jakiegoś tam może zmienić. Piszczka jeszcze.
Gdyby nie kontuzja, zapewne tej zmiany by jeszcze nie było.
Masz dobrych graczy na zmianę chociaż.
Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki.
Nie wiem, ja tak nie wiem, wiesz. Dopiero ostatni czas.
Dobrze próbował, ale stracił.
Można by powiedzieć, że to jest taki mecz, yy, co ostatnio Borussia grała z Manchesterem City.
Świetnie się przedziera.
Nie wyszło im to
Oj, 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 oj.
No tylko
dogranie. Obrona w posiadaniu
To to było.
wtedy był remis, może i tu nam się uda na remis.
piłki. Mocne uderzenie głową.
Jeżeli dojdzie do karnych, to nie.
Na jeden jeden. Nie właśnie o to chodzi, żeby gole były.
Jeżeli złota bramka będzie to jeden gol i koniec.
No, może być groźnie.
Karny, tak, też karny też.
Wspaniale <clears throat> przechwycił.
Chociaż żeby.
Mamy bramkę, proszę państwa!
O, w dupę Lencję.
<laughs> Ale to było piękne.
Cały czas go chwaliliśmy, ale teraz nie miał nic do powiedzenia.
Co mówiłeś, że ten piłkarz jest z...
Ale to jest bramka niespodzianka. Bronił naprawdę w tym meczu znakomicie.
<clears throat>
Ależ bramka!
To miałem zrobić, zapomniałem.
Coś niebywałego.
Sorry, to było piękne.
Takie strzały przechodzą do historii futbolu.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę.
A będzie remis. Zapewne.
Wątpię.
Ojej.
No dziwna sytuacja. Nie był atakowany i traci piłkę.
Oj, oj, oj. Oj. To było złe zagranie. To było strzykać, mi się zdawało.
Blisko już do bramki. Za chwilę wznowienie przy
Kurde.
Sędzia to nie twój bramkarz.
linii bocznej rzutem z autu.
Sprinta włączyłem.
No, przypomnę tylko wyhamować.
Ślizg. Takie strzały dla bramkarza to bułka z masłem.
Aj.
No ciekawe, jak rozegra ten rzut rożny Manchester City.
Z daleka mi lepiej idzie niż...
Dobra okazja. Broni, ale piłka w grze.
Ojej. To Była akcja.
Była ładna akcja. Ale mi się nie podobała. Bo przegrywam.
To nie jest wyzwanie dla bramkarza taki strzał.
O.
A realizator prezentuje nam statystyki dotyczące posiadania piłki.
Też źle podać.
Aj.
No jak widzimy, bramkarz wykopał piłkę na aut.
Nie w tę stronę. Dobra, nie będzie przesunięcie.
Zdążył w ostatniej chwili.
O, o, o.
No zastanawia się, czy nie strzelać. Czy to... No strzela!
O kurde.
Piłka
Aj.
Aj.
poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Jajaj.
Mogę być. Dobra.
Moja pierwsza taka akcja składna z moim zespołem.
Nie najlepsza interwencja. Uderza! Świetnie się spisał.
O!
Bramkarz mu dziękuję.
Dostał po nogi.
Piłka poza linią boczną. Rzut z autu.
Mógłby piłkę podać.
Podał ją. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. Ten gest mówi wszystko.
Aj.
Niezadowolony jest po tym strzale.
Nie spunktuję tego. Nie widziałem piłki.
Manchester City od własnej bramki. Robert Lewandowski. Czy utrzyma się przy piłce? I Touré.
No.
O, no, musi być bramka. Uderzenie.
Nie.
Broni. Piłka wychodzi w pole. Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Jest! Royce!
Ajajaj.
Ależ wspaniała interwencja.
Mówiłem, że będzie remis.
On ciągle sam broni remisu.
Mógłbyś salto zrobić.
Ha. Właśnie muszę odkryć, jak na padzie robi się te cieszynki. <clears throat>
Instrukcja trzeba będzie obejrzeć.
Ale sprawdzimy w czasie przerwy później.
I Touré.
O. Dlaczego to nie był mój?
A nie podam do bramkarza, bo widzę, że ty tam lecisz.
Ślizgiem próbuje.
Wo, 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 wo.
Idzie lewą stroną jego partner z drużyny. Ach, było blisko, niestety nie wyszło.
Ajajaj, popsułem.
Drużyna przeciwna przy piłce.
To co ja zrobiłem? Było to ślepić nawet by nie było, tylko popływało.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. No, prosto w zawodnika z pola. Robert Lewandowski.
Ciekawe, czy piłka nawet tak mocno kopnął piłkę.
Aj.
Ale świetnie przejmuje to Błaszczykowski.
Yy,
Dobrze ustawiony partner w środku pola. Dośrodkował! Ach, przeniósł nad poprzeczką.
tyle. Pięknie.
Wciąż remis dzięki popisowej grze
Joe Hart.
Błaszczykowski.
bramkarza.
Ale ładnie to wyjął Joe Hart.
No.
Kapitalny bramkarz. Światowa czołówka, można powiedzieć.
To chyba ostatnia akcja w tym meczu. Ostatnia szansa na to, by jeśli strzela!
Już koniec.
Ale to taki. Eee. O.
Aj, z
Brawo, Roman.
Niecelne podanie, za chwilę wznowienie z autu.
Tylko nie tu.
Ojej, ojej, ojej.
No zobaczymy, co przyniesie ten wślizg.
Ten wygram trafić.
Będzie.
dziewięćdziesiąt minut regulaminowego czasu gry poza nami.
Karny przegram.
Sędzia kończy właśnie to spotkanie i mamy remis.
No, obejrzymy powtórki tych, no można powiedzieć, że ładnych goli, bo ładne były gole, z dobrych akcji.
Ajajajaj. To jak mówiłeś, jak mówiłeś, był remis i jest remis.
No.
Dogrywka.
Klasyczna.
Mamy początek dogrywki.
No to jedziemy.
Dobra, słabo to wygrać. O, to ja jestem, ty jesteś, Boże, myślałem, że ty ja w tym czarnym <laughs> jestem. Mi się pomylili w piłkarze w ogóle.
Już blisko pola karnego. Czy to oddaje strzał? Pusta bramka! Spójrzmy! Bramka i to oni
Jest!
Koniec, przegrałem.
teraz prowadzą w tym meczu.
Błaszczykowski.
Patrzmy, bo bardzo dobrze wykorzystali tutaj tę sytuację, zdobywając gola.
Przegrałem. Ej, muszę się podszkolić.
Zimną krwią
Leżą.
Zobaczymy pozycję.
wykorzystał rzeczywiście tę okazję.
Loda mu robi. <laughs>
Można powiedzieć, że to jest chyba najważniejsze trafienie w tym meczu.
Ej.
Wypuścił tę piłkę z rąk, a napastnik drugiej szansy już nie zmarnował.
Atakują wzdłuż bocznej linii. Czy zdecyduje się na wrzutkę?
Wow!
Będzie strzelał? To może być ich ostatnia szansa na wyrównanie.
Aj.
Aj, ładnie.
Hmm. Hmm, sobie kopnął.
Dawid Silva.
Do kogo zagrywał?
Ej.
Aut dla rywali.
O. Sędzia cię zjechał, ten yy, komentator cię zjechał.
Mogę sobie takiego muzyczkę lepiej.
W ostatniej chwili przejęli.
Mogłaby. Możemy sobie puścić, ale...
Błaszczykowski, czy wykorzysta szansę? Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce.
O, nie wykorzysta tej szansy. Jakub.
Próbuje teraz ślizgiem, może zagrać na prawą stronę.
Jabudu.
Ma do kogo? Znakomicie ze skrzydła.
No nie.
Już pobawimy się?
Dobrze, ładnie odebrał.
No to...
Szansa!
O nie!
Bramkarz tym razem nie miał nic do roboty.
Czego nie, nie podałeś mu?
Tak, ale trafił na napastnika, który ma jedną nogę.
No mówię, że gdzieś podłużyć.
Wyraźnie nie opanował nerwów przy tym strzale.
Jak to, co, co z jedną nogą nie zrozumiałem?
Nie wiem, urwało mu nogę chyba. Kurde, nie do tyłu.
Znakomita wymiana.
No nie ten.
No, z tego miejsca można strzelać. Pięknie podał. No, można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno.
Zbyt pewnie się chyba poczuł i w efekcie niecelny strzał.
<laughs> To był dobry komentarz.
Od własnej bramki rozpoczną grę w końcowych sekundach tego spotkania.
Leć. Koniec. Muszę się wziąć do roboty.
Są zmęczeni, a jeszcze druga połowa dogrywki przed nimi.
O, muzyczka.
Coś, jakiś błąd się wkradł.
Czekaj. Coś bym sobie zmienił kogoś.
No to właśnie. Zaraz będę leżeć.
Hmm.
O lala.
U ciebie gorzej niż u mnie.
Windogana zmienię. Muszę zmienić.
Czekaj, kogo ja tu mam w ogóle?
Yy, za Mentnera.
Hmm. Tego sobie wymienię za... O, chociaż nie. Czekaj, kogo tu mam w obronie. Oj, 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 oj.
Yy. I Felipe Santana.
Tego za... Tego i... Może jakiegoś obrońcę? Dobra. Ja też.
Jedziemy z tym koksem.
Tak.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Następny mecz, jaki zagramy, to będzie yy, Polska-Anglia.
A coś tam jakiś skin.
Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
No, zmiana teraz.
To będzie następny mecz, który nagrywamy na YouTube. Tak?
Mhm.
I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie.
Dobra.
Mam nadzieję, że Polska wygra. Albo chociaż remis.
Albo remis.
Chociaż w ostatnim meczu
O kurde.
to Polska górowała w meczu, ale był tylko remis.
Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu.
Co się stało?
Popchnąłeś mnie.
O, ojej, ojej.
Spróbował wślizgiem.
Patrz. Jebudu.
Gwizdek sędziego, faul i
Czerwona?
Czerwoną mu.
będzie rzut wolny. Żółta kartka i okazja dla rywali.
No nie.
Piszczek.
Ciekawe, jak wykonają ten stały fragment gry.
No jak tam mam to kopnąć?
No te weza masz tu, ja by na bramę kopał już.
Zagranie głową, wyrównanie na kilka minut przed końcem spotkania.
O, w dupę węża.
Wspaniała wola walki, dopięli swego, doprowadzili do wyrównania, to
<laughs> Będą rzuty karne. Albo się wyrówna.
Ten to ma łeb.
widać teraz w powtórce.
<laughs> Wszędzie go sadzi.
Świetna postawa.
To tam było poprzeczką.
Wierzyli, że mogą odrobić tę stratę i opłaciło się. Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył i uderzył piłkę głową. Bramkarz nie miał naj...
Gwizdek sędziego, faul.
Muszę się... Oj.
Ciekaw jestem, jakie będą konsekwencje.
Co z nim zrobiłeś?
Bez